Tajny skarbiec LEGO. Gdzie jest i co się w nim znajduje? Zapraszam do oglądania. Skarbiec LEGO, a właściwie tajne archiwum firmy LEGO, gdzie przechowywane są wszystkie zestawy wyprodukowane przez duńską firmę. Co ciekawe, LEGO dopiero pod koniec lat 80. zdało sobie sprawę, że warto mieć coś takiego jak własne archiwum, a że nikt o to nie dbał, to wszystkie stare zestawy odkupili z prywatnych kolekcji klientów. Archiwum mieści się w skrzydle starej fabryki, kiedy ta trudniła się jeszcze produkcją drewnianych zabawek. Miejsce jest bardzo pilnie strzeżone i tylko garstka pracowników ma do niego dostęp. Obecnie w archiwum znajduje się ponad 9000 zestawów ułożonych chronologicznie. Archiwum w obecnym miejscu znajduje się mniej więcej 2 lata i nie zostanie tam na zbyt długo, ponieważ firma LEGO wypuszcza rocznie około 250 zestawów i po prostu zabraknie tam miejsca. Niestety bilet wstępu do Legolandu czy do Lego House'u nie daje nam możliwości zwiedzenia archiwum. Tą możliwość mamy tylko wtedy, kiedy będziemy mieli miejsce podczas wycieczki programu LEGO Inside Tour. A więc